Witajcie, witajcie w kolejnym nagraniu. Dziś pójdziemy sobie w dół do dziury. O, niezły tytuł, no ale okej. Zobaczymy, jak to będzie się odbywać. Jakiś teren budowy. Pewnie kupa śmieci. No dobra. Ruszajmy. Rzeźko. Niezbyt fajna pogoda, tak jak u nas dzisiaj na dworze. No ale dużo tu opowiadać. Uuu, piorun. No to faktycznie. Piorunów u nas nie ma na razie, ale pewnie będą. Uuu, grubo było. No, mieliśmy farta. Myślałem, że nas rozjedzie, ale daliśmy radę jakoś się zmieścić między oponami. Tylko kończy nam się linka i co teraz? Skąd ja mam wziąć resztę? A, dobra. To ci niespodzianka, no. Tego się nie spodziewałem, że tu będzie aż tak ukryta, no bo przecież nie było jej widać od samego początku. Ale dobra. Na razie tu jedziemy tu pod górę, a nie w dół. No dobra. Aha. Tutaj jakieś aresztowanie kogoś. Mam taki pomysł. Zdaje się, że w ten sposób będziemy mogli przejść dalej. Tu już jesteśmy zacięci. No okej. Daliśmy radę. U góry jest kawałek, który nam brakuje, ale najpierw musimy sobie tu zrobić trampolinkę chyba. Bo jak mnie mam, nie przeskoczymy tam inaczej.
Czy się mylę? Może nie. No, ale to już na ostatku, że tak powiem. Eee, trudno. Gdzie lecisz, mały? Gdzie lecisz? Jeszcze nie uciekaj. Jeszcze nie pora. Dopiero żeśmy zaczęli zabawę. Wiem, że jest zimno i nieładnie, no ale co zrobić? Czasem tak bywa. Co tu jest? Jest to coś? Czy tylko taka gałąź? Chyba tylko taka gałąź, mam nadzieję. Czyli bez znaczenia. Okej. O! Bolało. Tam u góry wydawało mi się. Aha, na wszelki wypadek szło się chwycić. Dobra. Wszystko jasne. Ruszmy dalej. Widzimy jakieś paskudne odpady, które nie jedna firma wyrzuca w lesie. Wstyd. No ale na to nic nie poradzimy. Coś mamy u góry. Zobaczmy. Mamy kawałek. O nie, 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 nie. No trochę mi nie wyszło. No to nic, poprawimy. Zrobiło się trochę smutno, zimno, szaro i ponuro. No, czasem tak bywa. Myślę, że jakoś z tego wybrniemy. Tu sobie zrobimy trampoliny, chociaż... A, nie trzeba było, dobra. Okej. Lecimy sobie dalej. Pioruny tutaj nam akompaniują. Akompaniament nam robią. Biedny mały kotek idzie naprzód. Nie boi się burzy, deszczu. Dobra. Tu musimy zrobić taki myk. Niezbyt fajny, ale jednak. Teraz musimy Się pospieszyć, bo inaczej nas przy, przy, przyczaśnie. Stało się coś z tymi trupami? Nie. No i dobra. Hopsa. No i mamy kawałek kolejnej włóczki. Dobra, no idziemy sobie dalej. O, aż szczypie w oczy. Paskudztwo. Chemikalia są straszne. Dobra. Tu wyciągniemy sobie buteleczkę, która być może jeszcze nam się przyda. Weźmiemy sobie sekrecik. Zobaczmy, czy pani butelka nam się przyda. Przyda nam się do zobaczenia wyżej. Dobra. Tutaj mamy dalej jakieś straszne kruchy. Niefajne. Aha, tam. Tam było, dobra. Pytanie, czy jest tu coś wyżej? Nie ma. Czyli trzeba się stąd rozhuśtać. Rozhuśtamy się i na kolejną gałązkę sobie skoczymy. Brawo ja. Dobra. Teraz co? Teraz musimy się rozhuśtać, żeby wziąć ten kawałek włóczki, bo za chwilę znowu będzie cienko. Okej, zobaczmy, czy czegoś nie ma na dole. U góry jest chyba magnes, ale nie jestem pewny. Dobra, czy mamy tak, butelkę. To jest. A, już wiem. Butelka bo nam za chwilę za most. Najpierw zobaczę, czy nie mam w środku. Pusto było. Pusto było, nic tam nie było. No to dobra, no to idziemy sobie dalej. Tutaj sobie wiążemy. Tutaj sobie wiążemy. Tutaj sobie dajemy buteleczkę. Ona nam się przyda za chwilę ponownie. O, już wiemy, po co była nam ta buteleczka. Hmm. Tu musimy sobie zrobić trampolinkę. Paskudztwo.
Dobra, jesteśmy u góry. Teraz, właśnie co teraz? Aha, już wiem. Ale nie myślę. Co teraz proponujemy? Coś tam nic nie ma. Ta butelka żeby nam była potrzebna dalej? Nie doskoczę tak wysoko. Nie, nie. Trochę dziwne. Ale może da się radę rozhuśtać. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Nie miałoby to nawet sensu trochę. No ładnie. Chyba właśnie o to nam chodziło. Mniej więcej. No tylko trzy. Hmm. No dobra. Powiedzmy, że tamto niczego nie było. O, ratunku! Topię się! No, tutaj skok. Mamy kolejny sekret, który jest u góry. Trzeba się chyba dobrze rozhuśtać, żeby go wziąć. Ale jakoś tu się nie da. Hmm. To chyba nie stąd. A stąd. Stąd też nie? Nieładnie. No to spróbujemy inaczej. Nie wiem, czy się da, ale trzeba spróbować. No jakoś, jakoś się da. No dobra. Udało się wziąć sekrecik. Mamy kolejny wzięty. Brawo, teraz musimy wykorzystać... No nie. To drewno chyba jeszcze będzie nam potrzebne. Oj, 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 szybko poszło. Szybko nam to poszło. Trzeba bardzo uważać, bo niestety... O, teraz to się dopiero zacznie dziać, coś czuję. O, jadziem, jadziem, jadziem.
Coś tu muzyczka jest na razie spokojna, ale jak długo? Było tam sekretku momencik, momencik, no chyba nie było. Nie wiem, raczej zauważył. Dobra, czy nie? Mhm. No to idziemy sobie tutaj. Okropna automacja poleciała. No, nie fajnie. Może tak miało być. Czekamy, czekamy. O! No to tak miało być. No, trochę żeśmy nas się, troszkę żeśmy się poobijali, nie? No ale cóż, ważne, że jesteśmy na drugiej stronie. I możemy przez to iść dalej. Hmm. Mamy jakąś maszynę. Hmm. Zaraz zobaczymy, co to za maszyna. No ale chyba najpierw musimy włączyć prąd. Tak bez prądu to nie za dużo można tu zrobić. Jest tam coś u góry? Może nie. Dobra, nie wygląda. Teraz jak już mamy prąd, ten nie działa. Halo? Hmm. No nie fajnie. Chyba wiem, po co to jest. Hmm. Czyli jeszcze czegoś nam brakuje. Tutaj, czyli z tego kolego. Idziesz ze mną. Pójdzie pan z nami. Aha, wiem nawet czego nam brakuje. Jednak da się tu podskoczyć bez tego. Halo, nie, to nie wyskoczy.
Za nisko. Ale moment. Ale da się już tutaj chodzić. Dobra. I o to chodziło, podejrzewam. Zaraz się przekonamy, czy mam rację. <clears throat> No dobra. Ty zostaniesz. Zobaczmy, czy jeszcze można coś tu wskórać. Hmm. Chyba nie. Chociaż z drugiej strony. Może jednak. Teraz dopiero mamy prąd. O, no widzicie. Wcześniej żeśmy tylko włączyli generator, ale tutaj, tutaj coś jest. Tak właśnie. Czułem, że to nie będzie wszystko z tej strony. O, ale jazda. Pierdziele jeden. Opa, no i mamy kolejny sekrecik. O, ale walło. No dobra. Czyli to byśmy już mieli załatwione. Tu się pewnie teraz coś dzieje. No i dobra. Teraz trzeba wybrać odpowiedni moment, żeby się dostać na drugą stronę. Niezbyt fajna scena, ale okej, żyjemy. Teraz trzeba to... Zawiążemy. Hmm, nie chcę puścić. Dziwne trochę. Przestało? Ciekawe. Ale okej. Przestało to przestało. Cieszy mnie to. Możemy pójść dalej. Nie było tutaj czegoś? Chyba nie. Chyba mi się tylko wydawało. Pewnie dobrze, dobra. <clears throat> No to idziemy dalej. Nie ma co.
O, nie fajnie. Tu jest sekrecik na dole. Pytanie tylko, jak my do niego dojdziemy? Hmm. Mamy hełm. No dobra. Na szczęście nie było tutaj problematycznie. Ten hełm będzie nam chyba potrzebny. U, to też się rusza. O, no. Nieźle. No dobra, teraz musimy iść po hełm. Pójdziemy sobie z panem hełmem. Jeszcze tego nie wiemy, ale coś czuję, że będzie nam potrzebny tutaj. Tu kolejną jakąś maszynerię. Oby tylko nie ożyła. No to jesteśmy przy koparce. Tutaj widzę jakieś dźwignie. Trzeba będzie się z nimi pobawić. Ale najpierw musimy zrobić parę rzeczy. Wcześniej. Najpierw zrobimy sobie tutaj węzełek i tu węzełek i trampolinkę. Teraz się tu zawiążemy. Zaraz pokażę po co. Teraz tu odwiążemy, tu odwiążemy, bo to już niepotrzebne. Posuniemy tą skrzyneczkę aż tutaj. Będzie dobrze? Powinno być dobrze. Tak gdzieś myślę, będzie w sam raz. Zaraz powiem dlaczego. Właściwie pokażę. Dobra, wspinamy się teraz już do góry, nie ma strachu. Hopsasa, jeszcze wyżej, fajnie. Teraz sobie tutaj przejdziemy, tutaj sobie zawiążemy. Weźmiemy sobie tutaj teges. Teraz musimy się rozhuśtać, żeby się tam dostać za siedzenie. Dobra, teraz tą wajchę. Teraz tą drugą wajchę. Ej, traf. Okej, i zobaczmy, co nam z tego wyszło. Dobra, tutaj hop.
Jak alpinista. Na dół. Tak jest. No i proszę, sekrecik był w skrzyneczce ukryty. Niesamowite. Ale kto by się domyślał? No, nie tylko troszkę te światełka tam naprowadziły na to. Ale okej. Myślę, że to już niedaleko. Hoppa, tu. No, chyba mamy odznakę. O, co to za ptaszysko nam tu przyleciało. No i porwało naszą odznakę. A to niedobre ptaszysko, no. No trudno. Zdarza się i tak. Jak pech, to pech. I widzicie, od-, odkryliśmy tutaj pięć z pięciu. Następne będzie tam u góry. Ja już się z wami żegnam. Do następnego razu. Dziękuję. Cześć.